Witam, tutaj avalkiz, to jest OpenTTD i mamy do dokończenia pewną linię kolejową z poprzedniego odcinka. Nie wiem, czy pamiętacie, bo to dawno było, kurczę, ale wróciłem i jestem gotów do akcji, że tak powiem. Mamy tutaj linię kolejową taką długaśną zbudowaną i trzeba ją wyposażyć w przystanki i coś na niej już pomału jakieś kursy uruchamiać. Także pierwszy przystanek, który tu miał być, to jest Olsztynek Dolny. I właśnie teraz nie wiem, czy chce mi się tak teraz bawić, a zrobimy, przynajmniej jedną <laughs> stację zrobię taką ładną, taką fajną. I tu zrobimy stację z taką wysepką w środku. I ona będzie miała długość ilu tam? Chyba 8? 7 czy 8 kratek? A da na 8. Nie mogę. Aha, bo te się zaś budowały jakoś tak. Bo te mody, przypominam, że mody, zwykłe stacje się stawia inaczej. Te pewnie też inaczej można. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, ile te mają stacje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to akurat. Dobrze. I mamy tutaj zwykły peron. Tu jeszcze w środku teraz tak. Damy tutaj jeszcze jakieś jakieś przejście podziemne, może coś w tym stylu. Tylko że gdzie to było? Takie tiles, czyli no nie wiem, no kafelki takie, że tak powiem, bez torów. I tu w nich jest, o, proszę bardzo, przejście podziemne takie o. I teraz takie o, przejście podziemne też dam na peronie, też skierowane w tę stronę. I proszę bardzo, wygląda full legal i w ogóle jeszcze nawet po mniej więcej w tę stronę też tutaj, żeby było widać, że tutaj pod spód się wchodzi i tak dalej, nie? Także tak będzie ok. Tu jeszcze kawałek wiaty takiej peronowej, na przykład, o, jedna, druga. Co jeszcze tu mogę dać? Tu jakaś, o, proszę bardzo, nazwa stacji. Tu jakieś wyświetlacze, pragotrony, coś w tym stylu. I wystarczy, dobra, wystarczy. Taka stacja może być. Nie chce mi się już <laughs> robić więcej, szczerze mówiąc, ale nie, z drugiej strony to są tutaj już takie gotowe też. To są holenderskie, tak? Dutch to jest Holandia, tak. Chyba tak to było. Holenderskie stacje. Tu mamy takie stacje, no, takie zintegrowane z wysepką. I to jest stacja na przykład w stylu lat 60., gdzie jest 2 na 3, czyli coś takiego można od razu zrobić. I resztę już domontować tymi peronami takimi, tymi o. I tutaj by na przykład był, no nie wiem, no wyświetlacz jeden taki peronowy, jakiś kiosk tutaj jest, proszę bardzo, niech będzie. I to mamy ile? 5 kratek, to jeszcze trochę. To tu jeszcze dla nazwa stacji, o, 6 i na końcach obu damy po prostu taki zwykły peronik bez niczego. O, i bardzo ładnie i jest. Następna stacja Strzeblin, tutaj dla odmiany zrobimy najzwyczajniejszą.
Najzwyczajniejszą stację, jaką można tylko zrobić. Tak. I to będzie 8 na 2 i a w Strzebielinie mnie nie lubią. Jakie ja tu mam oceny? Zatrważające. Zasadzę im drzewa. Co oni na to? Jak myślicie? Czy drzewa tutaj trochę załagodzą ten spór? Najwyraźniej coś tam dały, bo nagle ocena transportu firmy z zatrważającej jest teraz dobra, także to dobrze, że dobrze. To teraz stacja. W takim razie 8 na 2, bardzo ładnie, bum, i już jest stacja zrobiona. Już chyba wszędzie takie będę robił. Nie będę się bawił. No tutaj też mnie nie lubią w Skawinie. Więcej drzew, halo firma ta nadleśnictwo czy coś. Tu też chyba już w Miastku Śląskim mogę zasadzić, bo tam też trochę teren psułem, to nie wiem. No i nie, to jest Strzebielina, a Skawina mnie już lubi? Dobre, też. No i proszę bardzo, drzewa załatwiają wszystkie konflikty na świecie. Muszę trochę wolniej mówić, bo już się plączę, jest taka godzina, 22:04 w tej chwili, jak to nagrywam. 8 na 2, kolejna stacja. Tutaj jeszcze Krotoszyn wybudowanie, proszę bardzo, też 8 na 2. Tu też mnie nie lubią, no proszę bardzo. Może dlatego, że im taki nasyp <laughs> między mieli tutaj takie ładne pewnie dojście do lasu, jakieś ścieżki sobie ludzie porobili czy coś, żeby sobie tam pójść na grzyby czy coś, poddychać świeżym powietrzem. Tu taki nasyp i bez żadnego tunelu, nic. Tunel im zrobię, może mnie polubią wtedy bardziej, jak im taki tunel zrobię, tylko może jeszcze tutaj zrobimy tak. A, moment, tu nie miała być właśnie, tutaj miała być główna stacja i odbicie potem gdzieś w tę stronę, tak jakoś mówiłem. Dobra, to nie będę tego na razie tunelu robił, ani żadnej stacji, znaczy żadnego tu nie będę nasypu usuwał. Jak bardzo oni mnie nie lubią, pewnie zatrważające, no właśnie. <laughs> Fajnie. To ja drzewa może, co, może drzewa, uwaga. I dobre, no i dobrze, no i bardzo ładnie. Czasami aż tak im można zejść za skórę, że nawet drzewa nie pomogą. To wtedy już zostaje tylko łapóweczka dla lokalnych władz, tutaj można ją wręczyć, ale jest szansa, że zostanie wykryta i wtedy w ogóle będziemy mieli przerąbane, bo przez dłuższy czas się nie będzie dało nic, zupełnie nic zrobić. No i teraz tak, tu mamy ostatnią stację do zrobienia i tutaj właśnie nie wiem, czy ją zrobić jakoś w środku i zrobić przesiadki. Które miasto tu jest większe? Piotrków ma 3600, tu ma 3, 6, 3, 0, nie, ile? 3062 Tomaszów. No to może Piotrków. Tylko że Piotrków... Nie wiem, jakby to zrobić. Musiałbym ten tor jakoś bokiem przerzucić, a tutaj mi tak fajnie wyszedł, teraz tu już jest przygotowane wszystko i w ogóle. Nie, ja go chyba pociągnę trochę dłużej, zrobię go po prostu przy tym Tomaszowie, niech mają. Tutaj chyba gdzieś teren jest równy. Tu też? A tu jeszcze też jest, dobra. Ile tu jest? Jakie to jest długie teraz? 7, 8. O, teraz jest 8 na 2. Także tego.
Czemu ja w ogóle tego nie zrobiłem już od razu linią zelektryfikowaną? Już mam pieniądze teraz. O 5 milionów prawie. No widzicie, takie małe linie kolejowe tutaj już jesteśmy ustawieni po prostu do końca świata. Ja to chyba przerobię od razu na linię tą zelektryfikowaną, bo czemu nie? Tylko najpierw tak czy siak trzeba zrobić coś takiego. Tutaj będzie też zajezdnia oczywiście. Zaraz sobie to wszystko osygnalizujemy, tylko jeszcze najpierw no te rozjazdy, bo to jest taka jest kolejność. Sygnalizacja na końcu, najpierw oczywiście tory, potem stacje, później takie jakieś rozjazdy, zajezdnie i na końcu sygnalizacja, bo potem trzeba usuwać znaczy jakbyśmy najpierw zrobili sygnalizację, a potem dopiero różne takie rozjazdy, to byśmy musieli później usuwać sygnalizację w paru miejscach, co jest niewygodne po prostu później. Lepiej zrobić tak. Za szybko mówię, nawet oddech mi się kończy, kurczę, nie wiem, jakiś zmachany jestem od tego mówienia już dzisiaj, czy nie wiem, o co chodzi. No tu coś takiego, tu jeszcze jeden, tu jest tak samo. Jedziemy dalej, jest jeszcze skawina tutaj do zrobienia, tu już nie muszę nawet terenu obniżać, bo jest tutaj dołek, tutaj też nie trzeba, bardzo ładnie. Tak i tak, tutaj tak, tak i tak. I chyba, nie, jeszcze Strzeblin, młyny, tak? Młyny? Młyny. Strzeblin, młyny, proszę bardzo. Jedna zajezdnia, druga zajezdnia, zajezdni nigdy nie za dużo, nie są zbyt drogie, a zawsze jest więcej możliwości, żeby pociągi mogły gdzieś tam na serwis jeździć. Ja to teraz tak trochę niechlujnie te tory położyłem. To niby nie przeszkadza, ale brzydko wygląda, więc ja je poprawię zaraz. Tutaj jeszcze i tutaj jeszcze jest nadprogramowy kawałek toru. Jeszcze jest... Ile tego jest? Aha, jeszcze dwie stacje. Czemu ja tego tyle nastawiałem? Po co to komu potrzebne, no? Dobrze. Zajezdnia tu, zajezdnia tu. Teraz tutaj te wszystkie tory. No to jest najprostszy taki motyw z tymi stacjami i takimi rozjazdami na końcu. Sprawdza się nawet przy takim niedużym ruchu stosunkowo. Tutaj jakiegoś nie będziemy mieli strasznie dużego jakiegoś zatłoczenia prawdopodobnie. Także powinno wystarczyć. Innego typu stacje myślę, że będziemy sobie testowali już z okazji linii towarowych, ale to później, bo na razie mamy, zarabiać trzeba pieniądze, prawda, żeby móc się potem bawić w towary, szczególnie na tych modach, gdzie jest miliard różnych fabryk i tak dalej, różnego typu fabryk. Dobra, teraz sygnały, to jest to samo, co tutaj było. Tu widzę, że jest mały zator, ale powiększymy sobie tę stację, to jedno, a drugie jest to, że po prostu no, jakiś czas tam ładowały, widzę, pociągi pasażerów, także to niestety było nieuniknione. Taki lekki postój. Jakbym jeszcze z tej strony pociągi jakieś puszczał, no to wypadałoby sobie trochę tę stację powiększyć, ale to też zaraz ogarniemy. Najpierw coś, niech tutaj coś zacznie jeździć pomału, niech ludzie widzą, że coś się dzieje. A jeszcze tego stawiania sygnałów trochę będzie. Tu jeszcze widzę, że jest tor tak jakoś nie do końca tak jak trzeba postawiony, czyli tutaj usuwamy.
Sygnały są dobrze. Tutaj teraz Miastko Śląskie. Tutaj dwa sygnały, tutaj dwa sygnały w tę stronę. Niżej Krotoszyn w tę stronę światła, tutaj tak. I jedziemy na koniec. No i tutaj coś takiego. No tak. No i teraz znowu, żebyśmy mieli jakiś konkretny kierunek tych torów, to trzeba jeszcze zrobić takie sygnały. Sobie tak z daleka spróbuję je zrobić, może trafię, może w dobrą stronę je obrócę. Tu nic nie widzę, bo są drzewa i drzewa muszę wyłączyć, żeby coś widzieć. Bo jak drzew nie będzie, to będę widział, a jak są, to nie widzę. No i tutaj sygnał jest w dobrą stronę, akurat się udało, tutaj w dobrą stronę, tutaj nie dobrą. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest i tutaj jest, i tutaj też jest, no i jest. Wszystko jest. Teraz te sygnały blokowe, żebyśmy mogli mieć pociąg jeden za drugim jeżdżący, żeby takie jakieś odcinki były, jak to się w końcu nazywa tak dokładnie? No bloki. No żebyśmy mieli więcej bloków, tak jakby, no może pociąg jeździć jeden za drugim. Jeśli byśmy tego nie mieli, to będzie czekał na stacji, aż dopiero pociąg będzie na następnej stacji, bo tutaj jest jeden duży blok po prostu do tego semaforka tego tutaj. A tak to jest tych bloków więcej, więc no może praktycznie jeździć jeden za drugim. Można te sygnały jeszcze gęściej postawić, tylko wtedy to już brzydko wygląda. A nie ma takiej potrzeby aż strasznej, także nie, bo brzydko wygląda. No i po co to komu potrzebne? Tu już chyba ostatnia no, gdzie tam ostatnia prosta? Tu już są. To jest też fajny wyznacznik, bo jak na następnej stacji tych sygnałów nie będzie przed samą stacją, to znaczy, że gdzieś w trakcie jest tor rąbnięty i tam się te semaforki po prostu skończyły stawiać. Także fajna sprawa. Tu się chyba postawiły zaraz, tu jak tutaj chyba jeden się skitrał i tutaj jest drugi zaraz za słupem. Myślałem, że tu się nie zrobiły, ale są tylko właśnie schowane. Dobrze. To ja sobie kupię ciapciąg, tylko najpierw może te tory jednak zaktualizujemy na kolej zelektryfikowaną, bo można i bo mnie stać. 20 tysięcy, ile to będzie wszystko kosztowało? 61, nie, to mnie stać, bez problemu. Elektryfikacja tego toru 52 tysiące, proszę bardzo. Ile? 30 tysięcy, tutaj będzie ile? 48 tysięcy, nalajcie. 49 tysięcy, tam już nie wiem ile, 53, trochę więcej. Dobra, tutaj aż trochę zelektryfikowałem tego toru, którego nie chciałem w sumie elektryfikować, ale trudno. Dobra, tak i teraz puścimy tu jakieś pociągi i trzeba będzie powiększyć stację w Terespolu troszeczkę, żeby się więcej zmieściło pociągów naraz, chociaż teraz tu jest pusto. One pewnie znowu jeden za drugim jeżdżą, co? Tam nie ma. No tak, no wszystkie są na jednej stacji, w Zakopanem w tej chwili. Proszę mi tu w ogóle tryb turbo włączyć. Patrzcie, jak to jest tryb turbo fajny. Tylko że na multi, no nie ma niestety, ale patrzcie, jak zapierdzielają te pociągi. Jak jedzie, jakby miało nie być jutra. O kurcze.
Tak to ja mogę grać. Tak, no nie, za szybko będę kasę zdobywał. Już 5 milionów ponad, już zarobiłem, kurczę, nie nadążam wydawać tej kasy teraz, ale pomału zaraz kupimy sobie 10 pociągów i będzie inaczej. Dobrze, jedyne dwa elektrowozy, jakie w tej chwili mam, to EP01 i EP02. Z drugiej strony parowóz jest chyba jakiś szybszy i to jest chyba właśnie ten, który tu mamy. PT47, on ma 120 na godzinę. Ale później można w łatwy sposób pociągi zamienić, wszystkie na przykład lokomotywy jednego typu, zamienić na lokomotywy innego typu. I tak sobie zrobię, jak wyjdzie jakaś lokomotywa spalinowa, elektryczna, która będzie szybsza niż te 101 na godzinę. Także teraz to będzie o tyle ułatwienie, że elektrowóz jest już takiej samej, znaczy podobnej mniej więcej długości, parowozy są dłuższe, więc będę mógł już mniej więcej sobie ustalić długość składu, żeby mi potem nie wyszedł za peron. No i to będzie tak, wagon pośpieszny. To jest w tej chwili tylko ten, ale pocztowe też bym chciał. Także zrobimy sobie dwa pocztowe i tych pośpiesznych, to jest ten sam w sumie układ co na tamtych. Tam było ile tych wagonów? 6. Tu mam 6 już, ale mogę tu zrobić jeszcze 2, nie, 1, bo mam maksymalną długość pociągów 7, ale mogę to w sumie przerobić na 8. Wejdę sobie w opcję, bo to wszystko można zmienić. Można tutaj tyle rzeczy poustawiać naprawdę. Dobra, ustawienia. Polecam kategorię ekspert pod tytułem pokaż wszystkie opcje łącznie z dziwnymi. I teraz tak, gdzie to mogłoby być? Ograniczenia. Maksymalna długość mostu, maksymalna długość pociągów 7 pól. I tu można naprawdę ustawić duże wysokości, duże długości pociągu. Już mam 30, już mam 40 pól, już 40, 50 pól, proszę bardzo. O, 64 pola maksymalnie. A rozpiętość stacji maksymalnie jaka może być? Możemy też zrobić stację na 64 pola prawdopodobnie. Czemu nie? No, minus jest taki, że można na multi na pewno nie będzie takich wartości, bo można wtedy postawić, <laughs> postawię, moment, mogę? Jaki tu jest zasięg? No właśnie. Tu jest Olsztynek Dolny, tak? No to tutaj jak mogę... <laughs> Mam w zasięgu wszystkie, tak bardzo wszystkie stacje. Mam tutaj w Olsztynku, mogę połączyć te stacje, mogę zrobić tą samą stację, która jest tutaj w Terespolu, na Helu i w Golubiu, tak, czyli może trochę z tą rozpiętością stacji przesadziłem, bo tego coś zbyt dużo będzie, momencik. To chyba warto zmienić jednak z powrotem, bo to tak trochę zaszalałem za bardzo. Długość pociągu już sobie zostawię taką, że 64 pola, ale Rozpiętość stacji, tak aż mi to poznika wszystko, 40 pól, już coś znika. Terespol znika, dobra, damy tam 24 pola, niech będzie, to jeszcze ma sens przynajmniej jakiś. No i to właśnie miałoby być wtedy Olsztynek Dolny Podlesie. No i wtedy sobie tak jeszcze w granicach realizmu powiększamy zasięg tej stacji kolejowej, no bo wiadomo, że jak ktoś mieszka w mieście, to choćby tam pieszo, taksówką czy czymś, to się dostanie na stację, jak będzie potrzebował, więc ja to nie uważam za jakieś straszne zło. No to teraz mi się nie udało, bo zrobiłem osobny przystanek. To trzeba zrobić z kontrolem i połączyć to ze stacją Golub Dobrzyn Podlesie, bo tak się nazywa nasza stacja kolejowa. Tak samo zrobię w Strzebelinie, Strzelin Młyny. W ogóle chyba pociąg miałem kupić, nie? Ale okej. Skawina. Jak tu już robię, to mogę dokończyć. O nie, Miastko Śląskie mnie znowu nie lubi. No to pieprzcie się, nie będziecie <laughs> mieli zasięgu większego. Krotoszyn mnie za to lubi i tutaj chętnie postawię przystanek za swoje własne ciężko zarobione pieniądze. Tomaszów Podlesie też mnie jeszcze lubi. Ja im zrobię taki myk, że tutaj będzie przystanek skitrany. Mogę tu zmieścić? Mogę tu zmieścić. Tomaszów Podlesie, o! Ma większy zasięg, a tutaj też jeszcze mogę gdzieś. Tomaszów Podlesie to się to nazywa, tak? Tu? Też mogę złapać. Tu już nie, też? Nie, Piotrków Wielkopolski. No to tutaj gdzieś mogę złapać przystanek jeszcze jeden. Albo go zrobię na przykład tutaj, o. I to będzie Tomaszów Podlesie. <clears throat> No, to już trochę daleko jest od tej stacji, ale zasięg będzie więcej pasażerów i w ogóle. Dobrze, to może kontynuujmy ten pociąg składać. Ja już mogę mu chyba ten nowy wagon dopiąć, tak mi się coś wydaje. Nawet chyba dużo więcej nowych wagonów mogę mu dopiąć, ale wystarczy mi jeden. 7,5 długości pociąg ma. Jak dam jeszcze jeden, będzie 8,2, to wtedy już jest ciut za dużo, będzie dłużej ładował pasażerów, znacznie dłużej. Dobra, jeszcze oczywiście, żeby tutaj troszeczkę realizmu dodać, to dwa wagony pierwsze będą też wagonami pierwszej klasy. Kurde, długi ten pociąg. Strasznie długi, taki też już nawet nierealistyczny, ale okej, może kiedyś takie jeździły, jak więcej ludzi z ciapciągów korzystało. No i teraz będą jaja, bo trzeba te wszystkie przystanki zaznaczyć. Na szczęście ja mam tę opcję, żeby domyślnie już było kliknięte to idź do, także tak zwane szybkie tworzenie pojazdów, poleceń. Mam wrażenie, że już o tym mówiłem w poprzednim odcinku, także jak ktoś jest ciekawy, jak to zrobić, jak do tego wejść, to zapraszam do poprzedniego filmu, tylko nie pamiętam, kiedy ja to mówiłem dokładnie, także trzeba by było sobie poszukać tego gdzieś. Ale to też jest znowu tutaj kółeczko, opcje, ustawienia i tam gdzieś w czeluściach tego jest prawdopodobnie chyba w zakładce interfejs. Także można to, no to nie jest takie trudne szukanie tamtych opcji. No i ja mam w międzyczasie już wszystkie przystanki sobie zaznaczone. I jeden pociąg mam, nie wiem, czy ta jedna lokomotywa uciągnie w ogóle to wszystko, ale okej.
2, 4, 6 pociągów z tej strony. Wypuszczę na razie 2. Poczekam chwilę, aż gdzieś podjadą kawałek dalej i wypuszczę kolejne dwa i potem kolejne dwa. Z tej strony ja sobie to wszystko zamknę i z tej strony, o fajnie, że znowu muszę tutaj przelecieć, bo żebym znowu zamknął. I to nie jest ten pociąg, to są spalinowo, te parowozy jeszcze cały czas. To jest ten pociąg. Sklonujemy go jeszcze też tyle razy, ile tu ich jest? 5, to jeszcze jeden. Polecenia, żeby on od razu zamiast jechać tutaj do Terespola, bo tak są te polecenia poustawione, to żeby on jechał do Tomaszowa, to musimy dać pomiń, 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 pomiń. I to jest pociąg 14, mogę go wypuścić. Pociąg 15 też pomiń, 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 pomiń. I nie trafiłem, przeleciałem, muszę znowu klikać. Pomiń, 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 pomiń. Tomaszów Podlesie. I pociąg 15 też pojechał. Tutaj jeszcze temu też damy pomiń. Niech se do tego Tomaszowa najpierw pojedzie. Ten jeszcze tak samo, Tomaszów Podlesie. Ten jeszcze tak samo, Tomaszów Podlesie. I ostatni jest ten. I Tomaszów Podlesie. Chyba nie zmieniłem żadnemu z tych, które były gdzieś tam na górze. Chyba nie, mam nadzieję. Jeden już pojechał, no mówię, nikogo tutaj nie wziął na pokład, bo tu ludzie jeszcze nie widzieli, że tu jakieś pociągi w ogóle będą jeździć, więc nikt nie czekał na coś, co mogłoby nie przyjechać. Ale teraz już będzie lepiej, bo już widzieli, że pociąg przyjechał, pojechał i już będą teraz chodzili na pociąg. Dobra, mogę wypuścić chyba już kolejny jeden pociąg z tej strony, bo tu już jest w Olsztynku. Ten będzie troszeczkę, ten chyba się oddali trochę od tego, bo ten po prostu będzie przyjeżdżał na stację i od razu ruszał, a do tego jeszcze będą wsiadali jacyś tam pasażerowie, jak co się pojawią w międzyczasie. Teraz się będą pojawiały też komunikaty, że mieszkańcy świętują i tak dalej. Jeszcze nie będę wypuszczał pociągu, bo dopiero ten wyjechał, ale stąd już mogę wypuścić prawdopodobnie kolejny. Pyk. No, bo ten już, te dwa są tutaj jedno za drugim jeżdżą, ale to nie szkodzi. I jeszcze mają kawałek, żeby się spotkać. Dobra, to ja może teraz zrobię coś innego. Czy mamy może jakieś nowe autobusy? Teraz, która to była zakładka? To są te, bo mi, nie widzę, bo mi ten dupsik z actiona zasłania. Dostępne pojazdy. Czy ja mam jakieś nowe autobusy fajne, żebym mógł zamienić tego Saurera całego? Czy co to tam było? Saurer Zawrat BLD4. On ostatnio, z tego co widziałem, nie miał za bardzo konkurencji, chyba że ten Sun coś 76, 50 pasażerów, no to jest tak bardzo podobnie, ale też ma większy koszt utrzymania, mniejszą moc od tego Saurera. Co ten Saurer taki wypasiony jest? Mimo tego, że z roku 32 jest lepszy od tego, który był <laughs> zaprojektowany w 54. No to ja nie wiem.
Nie ma jakoś, nie wiem, niższego komfortu czy coś. No trochę, komfort. W ogóle nie wiem, co ten <laughs> komfort robi, tak szczerze mówiąc. Saurer ma komfort 159, Sun 167, ale to nie jest jakaś duża różnica, szczególnie, że na przykład Star ma 135. A ja nie mam żadnych Starów, mam tylko... Nie, mam Stary. Czemu mam Stary 3? A jak ja nie chcę tych Starów, bo są, nie wiem, niewygodne, wolniejsze i w ogóle, i mniejsze. To mogę sobie Stary zamienić na Saurery, w ten sposób rozpocząć zastępowanie. A tu jeszcze jest jakaś szybkość załadunku, wyładunku. To jest 5, a Sun ma też 5. Ursus 5, Dorożka nie ma w ogóle. Mawag ma 8, o szybszy wyładunek, załadunek. Dobra, to ja może wypuszczę pociągi. Dwa stąd i dwa stąd. Gdzie tutaj te już pojechały gdzieś te elektrowozy, daleko są. Dwa stąd, jeszcze zostanie mi po jednym. Tutaj już któryś się zbliża na drugi koniec. Na razie ten tutaj jest, no tak w połowie drogi powiedzmy. To jest chyba pierwszy i on jest pusty, tak? No to to jest pierwszy, tutaj już pasażerowie jacyś czekają. Na razie sami chyba nie wiedzą do końca, gdzie chcą jechać, bo widzę, że 100 tam, no 100 było ponad na dowolną stację, ale po jakimś czasie to się ogarnie i będą już chcieli na konkretne stacje jechać. Także tego. Tu do tego Sieradza jakiś tramwaj chciałem pociągnąć, nie? Sieradz. Ciągnąć tu ten tramwaj, czy mi się nie opłaca? No na razie nie, no bo to już, chociaż... W tym miastku to jest to jedno ostatnie miasto, które mnie nie lubiło dalej chyba, nie? Lokalne władze liche. No to nie jest zawsze, to nie jest zatrważające, ale liche to też nie jest dobrze, też mi nie pozwolą nic zbudować. Ja już nie mam gdzie drzew sadzić, bo wszędzie <laughs> są zasadzone drzewa już. To jest właśnie tak, jak się gra na multi, jak jest jakieś miasto, znaczy tutaj akurat mam dużo drzew stosunkowo, ale na multi przeważnie jest tych drzew mniej, albo w ogóle nawet nie ma na niektórych mapach. Wtedy po prostu widać, jak jest jakieś miasto i z takim gęstym lasem dookoła, to znaczy, że ktoś tam coś ostro robił, jakieś tory czy jakieś nasypy, coś takiego. I tutaj widzę, że rzeczywiście przydałby się jakiś jeden peronik więcej przynajmniej. Miejsce jest, fundusze są, to czemu nie? Tylko ja se drzewa wezmę, wyłączę na chwilę. I konstrukcja linii zelektryfikowanej. Jak tu już zacząłem robić taki peron, to można by go ładnie dokończyć w ten sam sposób, co zacząłem go robić, czyli na przykład tutaj zrobimy taką wysepkę, peron wysepkę. I może jeszcze jedna, czemu nie, taką wypasioną stację sobie zrobię. Kurczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć peronów. No to już jest może lekka przesada, ale czemu nie?
Bo to jest też taka stacja końcowa, więc załóżmy, że jedna na przykład stoi i czeka tam ileś godzin na jakieś połączenie czy coś, znaczy połączenie na jakiś kurs, więc taka ilość jest sensowna. Zresztą mamy taki duży, ładny dworzec tutaj złożony z całych 6 pikseli, także będzie, myślę, fajnie to wyglądało, jak tylko jeszcze zrobimy jakieś wejścia, przejścia i te sprawy. Załóżmy, że tak, że tu w środku w tym budynku jest przejście podziemne, na przykład tutaj w tym głównej części budynku są schody takie w dół i przechodzi się tak tutaj pod spodem. I żeby teraz ludzie mogli sobie wyjść, to teraz jeszcze trzeba zrobić tu schody, tu schody <clears throat> i tu w drugą stronę. No i teraz to rzeczywiście wygląda tak, jakby tutaj było przejście podziemne, które idzie centralnie do dworca na środek. O, i to mi się podoba. Teraz tak, zrobimy tutaj jeszcze jakąś wiatę taką peronową. Mamy rok 56, więc bez jakichś takich szklanych, nowoczesnych i takich tych, tylko po prostu taki zwykły, powiedzmy. I to będzie takie, powiedzmy, krótkie. Tutaj będzie jeden. Jeden wystarczy chyba, nie? Wydaje mi się, że dobra, damy podwójny. Szaleństwo jakieś, kurczę. Albo nie, damy tak, tutaj, a tu w środku będą po prostu takie ławeczki. Będzie coś takiego, żeby też latarnie wszędzie były i tak dalej. A tutaj z tej strony będzie nazwa stacji, no bo tutaj jest wjazd na stację z tej strony, więc akurat nazwa by pasowała. I teraz na tym krótkim peronie, znaczy krótkim, na tym takim węższym pierwszym peronie, to są znowu ta zakładeczka i tutaj też są w ogóle schody, te przejście podziemne, ale tutaj założyliśmy, że w środku budynku jest zejście. Także tutaj tylko jakąś taką wiatę, tylko nie ma chyba takiej wiaty, jak mam tutaj na środku, ale jest coś no trochę podobnego, załóżmy, więc będzie tutaj kawałek i tutaj kawałek. Mamy też ławeczki, więc je tutaj wstawimy tam, gdzie są ławeczki, tutaj nie będzie nic. I nazwa stacji to jest z jakimiś schodkami, a tu jest sama nazwa stacji i ona będzie tutaj. No i elegancko, proszę bardzo. Tutaj jedynie co by mogło być, to chyba latarnie, na przykład tu. O, tak jedna chamsko trochę przed wejściem stoi, dobra, to no dobra, już teraz nie usunę, bo pociąg mi tu akurat wjechał. Dobra, olać to, jedna latarnia stoi przed wejściem, trudno. No i teraz jeszcze co? Sygnały może zawczasu można już postawić. Ciach, ciach, ciach. W ogóle znowu mamy, patrzcie, pociąg jeden czeka. I kurczę, obydwa perony są zajęte, więc trzeba zrobić więcej. No i teraz to jakoś, no to by nawet mogło tak wyglądać. To nie będzie zbyt miało dużo wspólnego z realizmem w budowie stacji kolejowych jakimkolwiek, ale będzie działało, mam nadzieję, więc jest ok. To jeszcze taki sygnał.
W ogóle zmiana tych sygnałów pod ruchem pociągów to nie jest najlepszy pomysł na świecie, bo można do kraksy ładnej doprowadzić. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło, znaczy no zdarzyło mi się parę razy, no dobra. Było parę kraks. Ginęli ludzie, ale teraz nie zginęli, bo już to przemyślałem, już jestem doświadczony. I nie było żadnej kraksy, żadnego wypadku, nic. Wszyscy są szczęśliwi. No. Tak. Stacja jest gotowa. Tu jeszcze jeden pociąg stoi w zajezdni, którego miałem wcześniej wypuścić, ale zapomniałem i już tutaj zdążyły przyjechać inne, także na razie muszę czekać na taki moment, w którym nie będzie żadnego jakoś bardzo blisko, a boki z tym. Wypuszczę go teraz, porozjeżdżają się tam jakoś. Niektóre będą potrzebowały do serwisu wjechać, mam nadzieję, inne nie i to się jakoś tak porozjeżdża. Tu w ogóle jest pusto, całkiem pusto tu jest z tej strony. Jak to jest? Tutaj nie ma nic, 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 nic. Tutaj są, no dobra, coś tam jest. Myślałem, że tam ich nie ma. Okej, tutaj na dwóch stacjach jest pusto, na trzeciej <laughs> jest teraz tłum. No dobra, ale mówię, to się porozjeżdża, tu już się jeden spierdzielił zaraz jak wyjechał z peronu. No co to ma być? Jaka tu jest nieza... 40%, awaria do ostatniego serwisowania 2. No to serwisujcie ci częściej, albo no nie wiem. WD-40, a nie 56 rok, dobra. Nie wiem, w którym roku wynaleźli WD-40, ale zafundowałbym im WD-40 i szarą taśmę na każdą lokomotywę, wtedy by mogli wszystko naprawić. I trytytki jeszcze. Ale tak z 10, tak bez przesady, żeby z tego promu kosmicznego nie zrobili zaraz. 6 milionów mamy. I ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Ale już mamy 28 minut, więc zaraz kończymy. I myślę tak, jakaś taka szybka propozycja na następny odcinek. Myślę, że do tego Sieradza się dobiorę jakąś linią tramwajową czy czymś. I może... Nie wiem jeszcze, czy te moje tutaj jakieś tramwaje, nie, to autobusy tu jeżdżą, czy te autobusy jakoś nie połączyć jeszcze przez, nie wiem, Legionowo do, załóżmy, Golubia albo Strzeblina, jakąś taką linię kolejową, taką jakąś podmiejską, powiedzmy, pociąg, znaczy podmiejska to też za bardzo nie jest, bo też trochę daleki dystans, ale można by jakąś taką linię drugą pociągnąć czy coś. No i może się zajmiemy pomału jakimś przemysłem czy czymś takim, to też może być ciekawe, bo tu jest bardzo rozbudowany ten przemysł, także będzie ciekawie, zapraszam, nie wiem kiedy będzie następny odcinek, trudno mi powiedzieć, jak wrzucę to będzie. Także dzięki za oglądanie i na razie.